Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. La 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 la. Otwórz oczy, patrz.
Hej, hej, witajcie w kolejnym vlogu. W dniu dzisiejszym robimy kolejny upgrade roweru. Mianowicie zmieniamy koła. Koła też dobre, rometowskie. Zostaną zmienione na DT Swissy U623. To jest taka obręcz mocna. Hybrid jest napisane, czyli taka właśnie przystosowana do elektrycznych rowerów. Nie będzie to najlżejsza obręcz, ale będzie trwała i mocna. I fajne łożyska. Już tutaj też w środku Deore XT. Także będzie to fajna zmiana. Tutaj też jakieś Shimano było, ale to nie Deore na pewno. <clears throat> Także te koła wyjeżdżają, wjeżdżają nowe. I oczywiście wjadą też nowe opony na te koła. Jak widać tutaj Schwalbe Huracane. Hurikanki. Co tu możemy powiedzieć o tych oponach? 2 razy 2,25 szerokość, 29 cali oczywiście. 2,25. A te chyba też miały 2,25, te Michelinki Country Racerki. Zaraz zobaczymy, ile one tu mają.
Może z tej strony będzie coś tu opisane. 2,10 to jest. O, to taka węższa trochę. 29 cali, 2,10. No teraz będzie 2,25, czyli trochę szersza. No ale bieżnik, przede wszystkim bieżnik. Mi chodzi o to, że ja dużo na asfaltach jeżdżę. I tutaj właśnie ten bieżnik jest tak fajnie w środku płaściutki, nie będzie szumiał mocno na asfalcie. A jak się wjedzie gdzieś w teren, to tutaj są te małe kosteczki i na bokach trochę większe, także też będzie fajnie w terenie sobie radziła ta opona. Zresztą zobaczymy w praniu. Także zabieramy się do roboty. Przednia oś będzie bardzo łatwa. No oczywiście tu jeszcze wjadą te samozamykacze też Deore XT, także to też od razu zamiast tych. Te koła pójdą całe do tego roweru dla widzów, czyli dla was. Tu tylko wymienię wtedy oponkę, bo ta oponka tylna już jest ścięta troszkę mocniej, także tu będzie nowa opona dla was. Przednia zostaje, bo jest całkiem dobra. Taką samą dokupię do tyłu i to będzie komplecik. Dobra, zabieramy się za robotę. Ściągnę to koło, to jeszcze zważymy mniej więcej ile to waży. Jak założę tutaj nowe dętki też są Continentala. Zaraz to też założymy. To będą w końcu te z tym wentylem rowerowym, a nie tak jak tutaj takim samochodowym. <laughs> No dobra. Założę cały taki zestaw tutaj na koło. Już tam nie będę wam pokazywał, jak się zakłada dętkę, bo chyba to umiecie. I zaraz zważymy całe koło przednie z tym kołem. Tu ściągniemy oczywiście tarczę, bo tarcza też tam robi jakąś wagę. I zaraz porównamy te dwa koła. No dobra, przednie kółko założone już na obręcz. Znaczy opona. Pamiętajcie, jak będziecie zakładać oponę, patrzcie, czy jest kierunkowa. Tu jest rotation. Tu jest taki napisik. Także musi się tak toczyć to do przodu. A to, że poznamy, że to idzie właśnie na tą stronę, to znaczy, że z tej strony jest tarcza. Czyli właśnie w ten sposób. Fajna oponka. Widać, że trochę szersza niż ta. No, ale na asfalcie powinna być, kurde, cichutka. Dobra. Teraz ściągniemy to, odkręcimy tarczę i zważymy je.
No dobra, ta co miałem to waży 2535. Teraz tarujemy ją. 2535. A, sorry. Jeszcze ściągnę tarczę, bo ta tarcza też to daje ciężar. I zaraz będziemy ważyć tą drugą. No, 2295, prawie 2300 tutaj ma. Jak widać. To koło. A zobaczmy. Zobaczmy to nowe koło. Tutaj wytarujemy. 2180. 2180. No czyli 120 gram lżejsze. Niewiele, ale zawsze coś tam. To też mi nie chodzi o jakieś uzyskiwaniu niskich tutaj mas. To po prostu przy okazji wychodzi. Jest fajna obręcz, fajna piasta. Zaraz zakładamy tutaj tarczę i już składamy przednie koło. Z tyłu będzie trzeba przełożyć całą kasetę, także przy okazji sobie wyczyszczę tą kasetę i trzeba będzie przemienić na tamten bębenek. No na tamten. <laughs> No tam trzeba najpierw też oponę założyć z dętką i dopiero ten tył też przełożyć. Tarczę i bębenek i na nowo wycentrować może tarczę, znaczy ten zacisk. Zobaczymy. Także zakładam tutaj <clears throat> na to tarczę. O, 40 Nm trzeba dokręcić i możemy zakładać to już na rower. No dobra, ta już założona. I teraz, żeby zważyć je, no muszę tutaj odkręcić tarczę. No i kasetę całą ściągnąć. Także będziemy ściągać kasetkę i zaraz będziemy ważyć tylne koło.
No, żeby odkręcić kasetę, musimy mieć taki klucz, który tutaj nam wchodzi w te ząbki idealnie. Tu oczywiście grzechotka. No i bo odkręcamy w tą stronę, czyli w tą stronę, a że ten cały bębenek tam się będzie kręcił, musimy zablokować takim kluczem z łańcuchem. Czyli w pionie sobie to ustawimy zaraz. No i tym kluczem zapierając się po prostu tutaj, o, już poszło. Odkręcamy. Niestety bez tych kluczy kasety się nie odkręci. No i kaseta teraz ma tak. To jest takie Deore, zwykła Deorka. I tu ma pierwsze dwie ma ściągane i później już jest cała kaseta z bębenka. No i teraz to samo założymy na to nowe koło. Aha, jeszcze zanim nałożymy, to będziemy ważyć je. No i gdzie jest ta moja waga? Tu jest waga. Włączamy. Wytarowana. I podnosimy koło. Jedna. 2,450 się zatrzymało. Dobra. A teraz jeszcze zobaczmy to nowe koło. Tutaj tarujemy. 450 tam było, tak? A tutaj już czuję, że to jest lżejsze. 2300. 150 gram. 150 gram tu, a przednie było 120 gram. Czyli 270. 270 gram. Prawie 300 gram. No i dobra, to akurat nie chodzi mi o uwagę, to tylko tak dla ciekawości. Tu oczywiście teraz przetrzemy to wszystko, bo trochę jeździłem ostatnio po polach i założymy już na nowo.
No, ostatni element układanki to ten magnesik, który tutaj musi współpracować z tym czujnikiem. Także go tutaj zamontujemy zaraz na tej szprysze. Tak. I to będzie koniec. Zaraz się przejadę, zobaczę, jaka jest różnica na tych kołach. Na pewno mniej będzie hałasowo. Także skręcam tylko tą ostatnią tą i komplecik gotowy. No, na tych kołach trochę inaczej się prezentuje, ponieważ szprychy są czarne. No, a tutaj były takie stalowe ze nierdzewki. No tak ciekawiej teraz wygląda. Tak zadziorniej. <laughs> Dobra, skręcam to i cisnę na przejechać się. No, mamy fajnie wszystko poskręcane. Fajnie to wszystko wygląda. Te koło, jedno i drugie. Ale jest jeden mały problem, ponieważ inaczej są szprychy ustawione. Ten czujnik prędkości, czyli ten, który tu jest właśnie na szpryszce, jest za dużą odległość ma do czujnika. Albo może tu trzeba przesunąć. Bo ja tak ustawiłem. Trzeba troszeczkę przesunąć, bo tu jest chyba czujnik, a tu jest śruba, która przykręca ten czujnik. No właśnie. Ja zaraz tu ustawię i powinien być problem zażegnany. No zobaczcie. Tu mam. Trzeba go przesunąć tak gdzieś dotąd. I powinien być problem zażegnany. Błąd 21 się pokazuje na wyświetlaczu. Dlatego tam wyczytałem, że to jest właśnie czujnik prędkości, a czujnik prędkości właśnie jest tu wystawiony z silnika, ze sterownika i musi to współpracować. No jeżeli nie będzie zliczał obrotu szprych, to nie będzie funkcjonował silnik. Dobra, więc odkręcamy, przesuwamy i próba. No, zobaczcie to. Jaka cisza na asfalcie. <laughs> Kurczę, te oponki po prostu to są genialne. Schwalbe Huracane. Ale pięknie się jedzie teraz cichutko na asfalcie. One mają te boczne jeszcze takie wypustki, jakbym wjechał na jakiś teren. Widać, że troszeczkę szersze są, ale niewiele, niewiele. No, jest petarda.
Tej lekkości kół, tam te 120 gram na przodzie i 150 na tyle, które się zaoszczędziło. Tego nie odczuwa się w ogóle, bo to wiadomo, że elektryk tutaj pod górę ciągnie. Także się w ogóle nie odczuwa. Ale no rowerek teraz już pięknie jest skonfigurowany. Jeszcze czekam na pedały. Bo pedały aż się proszą do wymiany. Też będą fajne z Chin. Ale to w kolejnych odcinkach wam pokażę. Jak przyjadą, to będę montował. Tutaj też zamontowałem już ten mój komputer cały, tą nawigację. Cyclo 215 od Mio. No i pięknie. Teraz kurde, karbonowa kierownica. Ten fajnie tutaj wkomponowany w tą kierownicę. Tu jest takie mocowanie z takiej rurki, jak gdyby sklepałem z jednej strony. Na dwie śrubki są. Jest to ta rurka przykręcona do kierownicy. No ale przede wszystkim koła, no. Koła zmieniły jakby ten pojazd całkowicie. Znaczy bardziej mi się wydaje, że opony, bo same koła tam też były niezłe, aczkolwiek na pewno piasty tu są lepsze. Są w Deore XT, czyli na tych maszynowych już łożyskach. No jest to odczuwalne, no. Nie powiem, lepiej się to toczy wszystko. Także jeżeli chcecie zrobić jakiś upgrade roweru, to od kół zacznijcie. No chyba że jest to naprawdę wypasiony rower, który już koła ma naprawdę dobre, no. Tutaj Romet trochę przyoszczędził na kołach, aczkolwiek to są ich obręcze rometowskie. No tylko że piasty były deorki zwykłe, także i tak niezłe. Chociaż nie wiem nawet, czy deorki, czy zwykłe Shimano to były, no. Dobra, zaraz się zatrzymam i jeszcze coś wam opowiem.
No, dojechałem do takiego fajnego miejsca. Tutaj jest taki domeczek drewniany na trasie z Niemiec przez Barnisław do... Tutaj jestem w okolicach Karwowa i aż do Bendargowa. Tam się ta trasa wiedzie po byłej kolejce tutaj. Kolejka jeździła wąskotorowa jeszcze z Niemiec. Kiedyś zrobimy całą trasę tej kolejki, wam ponagrywam, jak ona kiedyś szła, bo to trzeba by było zacząć tam trochę głębiej w Niemczech. No dobra, ale podsumowując koła, Schwalbe Huracane super na asfalcik. Mamy właśnie ten płaski tutaj bieżnik na środku, troszeczkę kosteczkę po bokach, jeszcze większą kosteczkę na jakiś taki teren, jak się wiedzie. Cichuteńkie. Pamiętajcie o tym czujniku, co tutaj zrobiłem błąd tym, bo on się nie komunikował na początku, bo myślałem, że ten czujnik jest tu, a tu jest śruba, która przykręca ten cały czujnik, a czujnik jest tak naprawdę na tej wysokości. Także poprawione zostało to, przesunięte i nie ma już z tym problemu. Czekamy oczywiście na pedały jeszcze do tego, do upgrade'u, no bo one no, słabo się to kręci, <laughs> szczerze mówiąc. To się prawie w ogóle nie kręci. Ten drugi, no ten drugi trochę lepiej. No ale tam te łożyska na pewno słabiutkie są. Także na trzech łożyskach z trzpieniem tytanowym przyjdą te platformy, także to już praktycznie, no może jeszcze siodełko się zmieni i chwyty. Chwyty Ergona przyjadą też z takim małym tu rogiem. To chyba trójka GP3, które też można zmieniać po prostu w czasie jazdy ten chwyt, żeby ręce mogły w różnych pozycjach pracować. Podsumowując, bardzo fajny, udany upgrade w tej chwili, jeżeli chodzi o koła, to no, rower nabrał całkowicie innego charakteru, także jeżeli chcecie śledzić kolejne losy tego fajnego e-Ramblera, to dajcie tam łapeczkę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejną niedzielę o godzinie 10.
Na przemian oczywiście będą vlogi, raz coś z Citrovana, raz jakieś tematy rowerowe. I czasami się pojawi jakiś temat zrób to sam. Także jeżeli Was interesuje taka tematyka, to subskrybujcie i widzimy się w kolejną niedzielę, czyli zawsze w niedzielę o godzinie 10. Trzymajcie się, na razie, cześć.